Powtórka z biologii. Cześć! Dzisiejsza lekcja dotyczy paprotników. Na wstępie musisz sobie uświadomić, że paprotniki to rośliny, do których zaliczamy trzy grupy taksonomiczne: widłakowe, skrzypowe i paprociowe, zwyczajowo określone paprociami. Ważne! Uczulam Cię, że nie wolno mylić i stosować zamiennie paprotników z paprociami. Jest to błąd merytoryczny. Okej, ale idźmy dalej. Podobnie jak mszaki, paprotniki są roślinami lądowymi oraz są sztuczną jednostką systematyczną. W odróżnieniu od mszaków, paprotniki należą już do właściwych organowców, bo mają łodygę, liście i korzenie. Do zapłodnienia zachodzi u nich również w obecności wody, ale w przeciwieństwie do mszaków ich cykl rozwojowy cechuje przemiana pokoleń z dominacją diploidalnego sporofitu, a nie gametofitu. Teraz omówię cechy charakterystyczne całej grupy, a potem poszczególnych gromad. Zaczynamy od gametofitu paprotników, nazywanego również przedroślem. Powstaje on z haploidalnego zarodnika i jest drobną, nawet bardzo drobną rośliną, w skrajnych przypadkach złożoną zaledwie z kilku komórek. Przedrośle najczęściej jest autotroficzne, czyli samożywne, ale też możemy spotkać gatunki na przykład wśród widłakowych, częściowo lub całkowicie heterotroficzne, żyjące w symbiozie z grzybami. Zwykle jest to pokolenie krótkotrwałe. Przedrośla bywają jednopienne, tak jak u paproci i widłakowych, lub dwupienne u skrzypowych. Znajdują się na nich gametangia, czyli organy rozrodcze, rodnie i plemnie. Zapłodnienie odbywa się tylko w wodzie, w której wiciowe plemniki przepływają z plemni do rodni. Tu, po zapłodnieniu komórki jajowej, formuje się diploidalna zygota, która kiełkuje i daje początek sporofitowi. Rozwijający się sporofit wrasta w przedrośle i początkowo odżywia się jego kosztem, lecz bardzo szybko wytwarza korzenie oraz liście i usamodzielnia się. Przedrośle po tym czasie zamiera. Bardzo płynnie przeszliśmy do sporofitu paprotników, który jest zasadniczą rośliną tej grupy. Możemy w niej wyróżnić następujące organy: łodygę, liście oraz korzenie. Jak możesz się domyślić, budowa wewnętrzna sporofitu jest bardzo złożona i wykazuje zróżnicowaną budowę tkankową. Zatem łodygę sporofitu paprotników pokrywa skórka zawierająca niewielkie aparaty szparkowe. Pod nią znajduje się kora pierwotna. W środkowej części łodygi przebiegają zróżnicowane wiązki przewodzące, zbudowane z elementów drewna, cewek, których zadaniem jest transport wody i soli mineralnych, oraz z elementów łyka, rurek sitowych transportujących asymilaty. U paprotników wiązka przewodząca w łodydze ma zazwyczaj budowę hadrocentryczną, czyli środek zajmuje drewno, a wokół niego rozmieszczone jest łyko. Wiązki takie występują również w liściach i korzeniach. Nie zapomnijmy o zarodniach.
Są one osadzone na liściach zwanych zarodnionośnymi, czyli sporofilami. U widłakowych i skrzypowych sporofile skupione są niekiedy na szczycie łodygi, tworząc kłos zarodnionośny. Zarodnie w zależności od gatunku mają zróżnicowane kształty i najczęściej dodatkowo okryte są grubą ścianą wielokomórkową. Pamiętaj, że w zarodniach w procesie mejozy tworzone są zarodniki. Okej, budowa anatomiczna za nami. Teraz to, co wydaje się najtrudniejsze, czyli przemiana pokoleń. Tak jak wspominałam we wstępie, paprotniki cechuje przemiana pokoleń z dominacją diploidalnego sporofitu. I to jest proste i jasne. Problem jest w tym, że musisz sobie uświadomić, że paprotniki produkują jednakowe zarodniki lub zróżnicowane na mniejsze i większe. Dlatego też zawsze omawiamy dwa typy cykli przemiany pokoleń paprotników, różniące się właśnie rodzajami zarodników. Najpierw paprotniki jednakozarodnikowe. Do nich należą zarówno większość paproci, jak i widłakowych. W podręcznikach omawiane są najczęściej na przykładzie paprotki zwyczajnej, narecznicy samczej i widłaka goździstego. My omówimy ten cykl na przykładzie spotykanej bardzo często w domu naszej babci paprotki zwyczajnej. Diploidalnym sporofitem jest nasza okazała, samożywna roślina z pięknymi, złożonymi liśćmi. Po spodniej stronie liści znajdują się zarodnie zgrupowane w kubki i to właśnie w nich w procesie mejozy powstają zarodniki, w tym przypadku wszystkie takie same. W odpowiednich warunkach wilgotnościowych podczas spadku wilgotności zarodnie się rozrywają, a z nich wysypują się haploidalne zarodniki jeden N. Zarodnik pada na wilgotną glebę i kiełkuje. Wyrasta z niego drobne, sercokształtne przedrośle, będące gametofitem. Niestety te etapy w warunkach domowych dla przeciętnego śmiertelnika są trudne do zaobserwowania. Musicie zatem mi uwierzyć na słowo, że tak jest. Przedrośle jest jednopienne, zatem wytwarza zarówno rodnie z komórkami jajowymi, jak i plemnie z plemnikami. W obecności wody, która jest niezbędna, wiciowe plemniki przypływają do rodni i zapładniają komórkę jajową, na skutek czego powstaje zygota. Z zygoty zaczyna się rozwijać diploidalny sporofit, początkowo silnie związany z gametofitem, gdyż odżywia się jego kosztem. Później wykształca liście asymilacyjne i z upływem czasu gametofit obumiera, a młody sporofit przekształca się w okazałą roślinę w doniczce naszej babci. To jest proste, prawda? Jednakowe zarodniki dają jednopienne przedrośle. No ale żeby nie było tak pięknie, istnieje odstępstwo od tej reguły. Więc w tym momencie muszę się odnieść do cyklu rozwojowego skrzypowych. Należą one również do paprotników jednozarodnikowych, ponieważ ich sporofity produkują tylko jeden typ zarodników, ale, i tu jest ten wyjątek, z tych zarodników powstają dwa różne gametofity, przedrośla męskie i żeńskie, czyli skrzypowe należą do roślin dwupiennych. Mam nadzieję, że to ogarnąłeś.
Cykl rozwojowy paprotników różnozarodnikowych omówił na przykładzie widliczki, przedstawiciela widłakowych. W podręcznikach możesz spotkać omówienia tego cyklu również na przykładach porybylinu, który należy do widłakowych, czy salwinii pływającej, paproci wodnej popularnie zwanej rzęsą wodną. Jest on trochę bardziej skomplikowany, więc skup się, żeby wszystko dobrze zrozumieć. Ja wiem, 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 to kolejna trudna rzecz, ale takie jest życie. Zatem dojrzały sporofit widłaka wytwarza kłos zarodnionośny na szczycie wzniesionej łodyżki. W kłosie tym ulokowane są dwa rodzaje zarodni. Duże makrosporangia, które zlokalizowane są w dolnej części kłosa, oraz zarodnie małe mikrosporangia, położone w górnych partiach tego kłosa. W dużych zarodniach w procesie mejozy produkowane są zazwyczaj cztery haploidalne duże zarodniki, makrospory. To z nich powstają przedrośla żeńskie z jedną rodnią, wewnątrz której znajduje się komórka jajowa. Przedrośla te okryte są częściowo ścianami zarodników. Wynika z tego, że gametofit musi się rozwijać w obrębie zarodnika, nie opuszczając zarodni. W małych zarodniach również w procesie mejozy powstają zarodniki, ale tym razem małe, mikrospory. Z zarodników małych, które również nie opuszczają swoich zarodni, powstają przedrośla męskie z plemniami, a w nich wiciowe plemniki. Zwróć uwagę, że paprotniki różnozarodnikowe wytwarzają dwupienne przedrośla. Co się dzieje dalej? Plemniki z kroplami deszczu lub rosy opuszczają plemnię, przepływają i dostają się do dolnej części kłosa. Tam znajdują się kiełkujące makrospory oraz przedrośla żeńskie wytwarzające rodnie, a w nich komórka jajowa. Dalej plemniki wnikają do rodni i dochodzi do zapłodnienia komórki jajowej. Tworzy się zygota. Po zapłodnieniu przedrośla żeńskie, często już z rozwijającym się młodym sporofitem, wypadają z kłosa na ziemię i tu następuje dalszy rozwój sporofitu. Ogólna zasada przy tym cyklu jest taka, z różnych zarodników powstaje dwupienne przedrośle. W końcu nadszedł czas na krótki przegląd systematyczny paprotników z zaznaczeniem najistotniejszych cech. Jako pierwsze widłakowe. Są one roślinami niewielkimi, o pędach rozgałęzionych widlasto, stąd ich polska nazwa potoczna widłaki. Wśród ówczesnych przedstawicieli tej klasy wyróżniamy zarówno gatunki jednozarodnikowe, jak i różnozarodnikowe. Zarodniki widłaków, zaliczanych do paprotników jednozarodnikowych, kiełkują bardzo wolno, sześć siedem lat, zaś przedrośle osiąga dojrzałość płciową dopiero po dwunastu do piętnastu latach. Jak łatwo zauważyć, cykl rozwojowy trwa bardzo długo. Tak więc wszystkie widłaki występujące w Polsce są objęte ochroną prawną.
Przedrośle widłaków jest bulwkowate i heterotroficzne. Żyje w ścisłej symbiozie z grzybami. Mówimy tu zatem o mikoryzie. Sporofit zaś jest rośliną zieloną, samożywną, pokrytą drobnymi liśćmi i osiągającą kilkadziesiąt centymetrów długości. Sporofile z zarodniami skupione są w kłos zarodnionośny utworzony na szczycie łodygi. Okej, następna gromada. Dzisiaj żyjącymi przedstawicielami skrzypowych są skrzypy. Są to niewielkie, oczywiście w porównaniu do swoich przodków, zielone rośliny o bardzo charakterystycznej budowie. Ich członowane łodygi z licznymi kanałami powietrznymi i przestworami międzykomórkowymi wysycone są krzemionką. Po zgnieceniu w palcach wydają charakterystyczny odgłos skrzypienia i stąd ich polska nazwa. Głównym organem asymilacyjnym jest łodyga, a nie jak można by się było domyślać liście, które są silnie zredukowane i umieszczone w pochewkach w międzywęźlach. Sporofile, podobnie jak u widłakowych, zebrane są na szczycie łodygi w kłos zarodnionośny. U niektórych gatunków, na przykład skrzypu polnego, pędy z kłosami zarodnionośnymi wyrastają na wiosnę. Są bezzieleniowe, brązowawe, pozbawione widocznych pędów bocznych. Zaś latem pojawiają się u nich zielone pędy, posturą przypominające choinkę, służące przede wszystkim do fotosyntezy. Do ostatniej gromady należą paprocie. Są one z reguły roślinami zielnymi, tylko nieliczne tropikalne gatunki są drzewiaste i osiągają kilkanaście metrów wysokości. Łodyga paproci najczęściej występuje w postaci zredukowanego kłącza podziemnego. Cechą charakterystyczną paproci są duże, pierzaste lub nawet wielokrotnie pierzaste liście, za młodu pastarołowato zwinięte. Zazwyczaj na spodniej stronie zawierają zarodnie zebrane zwykle w kubki. U niektórych gatunków, na przykład pióropusznika strusiego, sporofile, czyli liście zarodnionośne, są inaczej wykształcone niż liście asymilacyjne i występują oddzielnie. Na sam koniec opowiem Ci o znaczeniu tych roślin. Paprotniki dzisiaj nie odgrywają w przyrodzie wielkiej roli. Głównie wchodzą w skład roślinności łąkowej i bagiennej, a także występują w runie leśnym. W dawnych epokach geologicznych, głównie w karbonie, paprotniki były zasadniczym elementem roślinności i zasiedlały wielkie obszary kuli ziemskiej. To właśnie z ich szczątków powstały ogromne pokłady węgla kamiennego, które wykorzystujemy w celach energetycznych. Niektóre gatunki, takie jak widłak goździsty, skrzyp polny czy narecznica samcza, wykorzystywane są w lecznictwie, a inne we florystyce jako rośliny ozdobne. Uff, udało się, dotrwaliśmy do końca. Taka niepozorna paprotka w doniczce, a tyle się trzeba o niej uczyć. Dzięki za uwagę i do następnego razu. Aha, nie zapomnij podzielić się lekcją ze znajomymi. Kto wie, może w podzięce dostaniesz paprotkę. <laughs> Pa!